W najbliższy wtorek, 6 grudnia, na Ropczyckim Rynku odbędzie się jarmark świąteczny. Święta Bożego Narodzenia to czas, który spędzamy w gronie najbliższych przy suto zastawionym stole. Na jarmarku świątecznym w Ropczycach będzie można znaleźć zarówno tradycyjne przysmaki, jak i ozdoby, które sprawią odpowiedni klimat w naszym domu. Na odwiedzających czekać będą najróżniejsze ozdoby, m.in. upominki, stroiki, kartki świąteczne, wianki oraz tradycyjne polskie potrawy, takie jak pierogi, bigos, gołąbki, pyszne ciasta, ciasteczka i ręcznie zdobione pierniczki.
Szanowni Państwo, święta za pasem, zatem chcielibyśmy zaprosić Państwa do udziału w jarmarku mikołajkowym. 6 grudnia Ropczycki Rynek wypełni się stoiskami, na których znajdą Państwo dekoracje świąteczne i potrawy. Tego samego dnia o godzinie 17 w Centrum Kultury w Ropczycach odbędzie się musical pod nazwą Lodowa Królowa Śniegu. Zapraszam wszystkie dzieci do udziału w tym musicalu. Po musicalu, po spektaklu będzie możliwość spotkania z Mikołajem.
Jarmark rozpoczynamy o godzinie 15. Paczki należy dostarczać do 5 grudnia do Centrum Kultury w Ropczycach w godzinach pracy placówki. Prezenty powinny być opisane imieniem i nazwiskiem dziecka wraz z numerem telefonu rodzica. Serdecznie zapraszamy na świetną zabawę w miłej, przedświątecznej atmosferze.